Witajcie w kolejnym odcinku Rodziny Bąciaków. Ha, ha, ha. Szykujemy złodziejstwo. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję, jeśli wam się podoba ten kanał. Będą kolejne odcineczki. Zaczynamy. Ha, ha, ha. Będziemy kraść w tym domu. Oni śpią. My się już obudziliśmy.
No właśnie, ha, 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 ha. Weźmy wszystko w walizki i ukradnijmy. Bardzo ważne rzeczy.
No właśnie. <laughs> Idę po walizeczki. Ptaka ukradniemy, nie będą mieli ptaka żadnego. Listy. Okularki. Nie, okularki sobie wezmę, założę. Ten aparat jest fajny. Dobra, aparatu nie. Ha, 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 ha.
O, patrz, co znalazłam. Tego słonika se wezmę, proszę.
No to weź.
To co to jest?
Nie wiem, jakiś homar.
Tą koszulkę.
Ukradniemy im wszystko. Marakasy. I wyjedziemy stąd tym. Patrz, jaki ładny żółwik. Wezmę go sobie. Weź ten kubek do auta. Kurde, gdzie go mam? Kurde. Do auta wszystko wjebie tam. <laughs> Ha, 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 ha. I odjedziemy stąd. Listy im weźmiemy. Dobra. O, twoja opaska. Dobra, zostaw ją im na pamiątkę. Będą wiedzieli, że... O, nie będzie miał tego dyplomu. Wezmę te medale, przypnę więcej. <laughs>
Zamknąć okno? Nie, okno zamknąć.
O Jezu, jak... Mam, patrz ile rzeczy. Dobra. Ukradniemy jeszcze więcej, ale najpierw musimy wszystko zapakować. Weź to wy coś wrzuć, bo...
Idę tu.
No, przewietrzyło trochę.
Patrzcie, mamy kasę, walizki. O, walizkę z kasą. Ha, ha, ha. Spalę im ten dom.
Mhm. Chyba, nie wiem. Chyba tak, a co?
O, tu jest gitarka, wezmę.
A bo jak Gadałem, to mówił coś, że spalić je.
No idę, <laughs> idę, idę, idę. Jak nie fajnie.
Ja też idę.
Odjeżdżamy. Walizki na górę. Skoczyłam na stół.
A teraz świeże powietrze.
O, jak fajnie. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ej, Bożena. Masz medal, rzuć tam. Kit z tym medalem.
Co się dzieje?
A, za pomoc! Włamywacze!
O Jezu! Dlaczego my tak jesteśmy, wyglądamy?
Rzeczy! Kradn! Patrz, wszystko pobrali! O nie, odjeżdżamy! Jedź, jedź, jedź! Jedź szybko!
O nie!
Jeszcze tu przyjedziemy, spokojnie.
Pa!
Patrzcie, co oni zrobili, a ja im tak zaufałam.
Nie płacz, kochana, synu.
Zostały tylko moje buty i ten kwiat. O, mapa! Jakaś mapa została, patrz tato.
Mapa? Matko! Mapa! Moje okulary z nich nie widzę. O, są. Jednak zostały.
Kto taki głupi włącza? Chcieli nam zanie. O, matko, w kuchni nawet. Matko, ale tu bałagan. Musimy wszystko poprzątać.
Wszystko porozwalali. Nawet moją gitarę ruszali.
Co my to robimy? Musimy zadzwonić chyba na policję, nie wiem.
Wiem. Musimy coś z tym zrobić. Złapać im gorących uczynku, niech nam wszystko oddają.
Ubierz się, synu, ja jeszcze pójdę do łóżka. Ja muszę się wyspać do pracy, przez to nie mam siły.
Dobrze.
Idź mamie, pomóż ubierz spodnie i buty.
Mama, pomóc ci? Pomóż mi, synu. Na szczęście zostały moje spodenki. I buty jakieś szafce, a twój tata nie ma nawet nic. Nic. Kompletnie nic. Nic mu chyba nie zostało. Kit z tymi butami, ubierę te buty. Chodź mi pomożesz przy tych naczyniach. Alkohol? Matko, one tu piły nawet. A co my możemy robić, mamusiu? Co? Napij się soku chociaż. Dobra. Ja to ogarnę w dom, a ty popatrz sobie w książkę. Chociaż to zrobisz dobrego. Niestety dzisiaj napiszę dla twojej nauczycielki, wychowawczyni znaczy, że nie idziesz, bo musisz mi pomóc w czymś. Dobrze? Okej, dobra. Będziesz się uczył dzisiaj w domu na razie. O, no dobra. Moją pracę zabrali. Co za złodzieje. Ptaszka nawet nie mamy. Nic. Tylko pestkę zostawi. Biedaczek. Co za złodzieje. Naczynia muszę pochować wyżej. Te piwo damy ojcu. Kwiaty wyrwali, no i co my po tych kwiatach mamy zrobić? Chociaż je położę. Matko. Ja im tak zaufałam już, ja im pokażę. Będą mi sprzątać tu cały dom.
Tej Baśce, czy jak ona ma.
O, chociaż nie zginęły wszystkie rzeczy taty. No właśnie. O matko! Opaska, patrz! Tutaj zołzy jednej. Patrz, patrz. No, widzę.
O, ja jestem wyczerpana. Później to posprzątam, idę na razie do toalety. Za karę jej tą opaskę w kiblu wrzucę. O! Nikogo tu nie wpuszczam do domu, bo mi ukradli już za dużo. Tylko policja się dowie. Tak na szybko to posprzątam, bo nie wiem, dlaczego ta mapa jest. Wyrzucę ją. I nikt jej nie znajdzie. Nawet klucz gdzieś jest. Zabrały nawet klucz. Pewnie go wyrzuciły czy coś takiego. Nie wiem. Już nie ma na to głowy.
O co na co?
No na to wszystko. O matko jedyno. Co za banda pajacy, co? My wpuściliśmy złodziei do domu.
Moc, nie martw się, ja ci już pomogę sprzątać. Niech tylko się zjawią, to zobaczą, z kim zadarły.
O, na pomoc! Postawiły specjalnie, żebym się wywalił. Głupie. Są jakie nienormalne, to pewnie. Lepiej to wszystko włożę do szafy. Jutro ogarnę resztę. Dobra, ten sok gdzieś tu położę. Wezmę go. Matko jedyno, wyrzucę to. Do kosza już. Parasolkę to przełożę. Te rękawiczki też powieszę. Listy! Boże! Ktoś wyjął ze skrzynki list. Szkoda nam ptaszka.
To był nasz ulubiony ptaszek, zawsze tu przyleciał. Jak było cię.
<gasps> Mamo, spójrz! Ukradli oko! Matko! Tomek! Chodź zobaczyć. Oko ukradli.
Moje oko! Moje święte oko z wyprawy do Afryki, matko.
I no, jak byliśmy tam na urlopie wakacyjnym, to dostałeś to. Pożałują tego, te małpiszony pożałują, naprawdę. Naprawdę pożałują. Wszyscy pożałują tego, że mnie pominęli, pokażę im. Bo ja chyba zwariuję, że się kłaść. No i mój męż. Mua. Dzięki, chociaż ty mnie rozumiesz. Jak im dorwę, to zobaczą. Nie odpuszczę, nie odpuszczę.
Oj, ich śpiwory, ty. A w sumie będziemy mieli za to, że ukradli do spania. Świece, żeby kłaść na podłodze, to one są niemądre naprawdę. Porozwalały cały nam dom. Matko, papier. To jakieś wandalki to są. Nawet gąbkę ukradły, czy coś z nią zrobiły, nie wiem. Ja też nie wiem, mamo, ale patrz. Szkoda, że ptaszka mi. No wiem, był dla nas ważny. Tylko ogórki kiszone zostały. Ha. Musimy odpocząć, weźmy gdzieś wakacje, nie wiem. Albo dosyć już tych wakacji, co mamo? Dosyć. Matko jedyna. Nie wiem już co mam myśleć, idę do toalety. Dobra, to ja zrobię śniadanie, jak coś tu jest. Zeżarły wszystkie jedzenie, matko. Nie mamy nawet nic do jedzenia. Głodny jestem. Chociaż się napiłem. Kubków nie ma.
Dobra. Ale się zdrzemnąłem.
O. O. Fajne gwiazdy widać. Zgaszę światło.
Dobra.
Idziemy spać już.
Zamknęłam drzwi na klucz, to chodźmy spać. Synu, chodź spać.
Dobrze, mamo, tylko zgaszę światło. Uch. Jak to pięknie. Tylko mi parę medalów został jeden. No i najważniejsze było tamto. Ale cóż, co za banda łobuzów takich tępych. Dobranoc, dobranoc. Psz, psz.
O fuj, co ty tak pierdzisz?
Fu. Sorry. Się niedobrze zrobiło. O. Dobranoc.
Dobranoc. I kończymy naszą drugą część. Do następnego odcinka. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Pa!